Dobra, bierzemy się za robotę. Czas to pieniądz. Trzeba robić w polu. Dobra. To spokojnie tutaj trzeba wjechać. A jeszcze widzowie pobrałem sobie tekstury rydzy. Żeby była rydza, żeby było realnie. Taką teksturę, bo to działa tak samo jak FS22. Bo to z FS22 jest i działa.
Dobry.
O, telefon dzwoni. Nawet nie wjechałem, nie, ledwo wjechałem, a już dzwonią. Halo?
Dobry.
Dzień dobry, poczekaj panie, bo mi słuchawki spadły. Halo?
Ale dobry, tutaj już jadę z dostawą do pana, więc zapraszam.
Dobra, dziękuję za informację. A gdzie pan jest? A pan wie, panu akurat tłumaczyłem, jak tam dojechać. Prosto i tam będzie akurat po prawej stronie maszyny pan widział. Takie ciasne gospodarstwo.
No, stoję koło znaku krowy.
Dobra, ja już tam już jadę. Zaraz się widzimy. Do widzenia.
Dobra.
Dobra widzowie, miałem rozmowę telefoniczną, właśnie, bo laweta przyjechała.
Bo chciałem widzowie powiedzieć, że nowy nabytek. Po prostu widzowie powiedziałem sobie, zrobiliśmy co mieliśmy zrobić, potestowałem i sam akurat widzowie zdecydowałem. Miało być coś innego, ale pojawi się to, co mi akurat widzowie się spodobało. Z mojej najbardziej mojej ulubionej marki przyjedzie przyjechał, bo stoi koło tego znaku, koło krów tam niedaleko mojego akurat gospodarstwa, jak sami akurat słyszeliście. I musiałem widzowie zrezygnować akurat z roboty. Myślałem, że koło mojego gospodarstwa stoją, ale chyba GPS zawalił. Dobra panie, wyjeżdżaj pan. To nie tutaj. Bo tutaj jest skup zboża.
O to nie.
Uważaj panie. Jak coś to widzowie, to do mnie akurat przyjeżdża. Nie, powiedziałem mieć, żeby akurat się nie znudziło. Cały czas wiecie, tymi samymi to szybko akurat mi się nudzi, a ten kierowca to chyba prawdopodobnie problemy z GPS-em miał. Żeby akurat nie uszkodził sprzętu, żeby akurat szef go, żeby nie zwolnił z roboty. Ale ja się boję, ale Aralina przychodzi. Dobra, jest pan prosto. Bo to chyba podobnie, jak będą lagi, to widzowie wszystko się renderuje, wszystko się czytuje, bo tekstury dodane i to widzowie nowy nabytek, co widzieliście. Panie, niech pan tam poczeka koło obory. Tam będzie hydrant i tam będzie duży plac. Bo ja mam akurat walkie-talkie przenośne, kanał mam akurat ustawiony i kierowca lewecista akurat słyszy, bo z firmy Claas przyjechał nowy. Pieniądze to ja miałem w domu, nie pokazywałem na moje koncie, bo ja miałem pieniądze akurat na traktor uskładany i miałem w planach kupywać w styczniu ciągnik, ale jednak nie mogłem się oprzeć i chciałem akurat wykorzystać. Ten Claas jest akurat z DLC. Claas, jakby ktoś się pytał. I to jest akurat, widzowie, moja ulubiona marka i pan tutaj niech się zatrzyma, żeby z lawety akurat czy Claas nie spadł Arion. Claas Arion 610, ale od innego modelu Ariona Claasa ma silnik, bo ja akurat wybierałem i byłem w firmie Claas Polska i tam akurat oglądałem i tam akurat powiedziałem, co bym chciał mi. Akurat. Tu pan wysiądzie, zaraz pan wysiądzie, niech pan papiery przygotuje, ja sobie akurat wjadę na gospodarstwo. Dobrze, proszę pana?
Ja jestem już naszykowany.
Dobra, niech pan poczeka, bo ja muszę się naszykować, bo ja widzę Claasa kupiłem. Bo ja lubię, po prostu żeby kombajn miał akurat brata. I Rafał jest. Jeszcze Rafał ma przyjechać, bo dzwonił do mnie. A potem do niego akurat jedziemy. Ale to pięknie akurat wygląda, coś pięknego. Ta kolorystyka tą z lawetą. Ta laweta jest z firmy Claas i firma Claas posiada lawetę w swoich barwach. Ale coś wspaniałego, patrzcie. Dobra, ja nagram wam, widzowie, jak lawecista wyjeżdża tym traktorem. Jak się uda, to wytnę i będzie akurat pod muzykę. Panie, a pan wyjedzie, bo ja nagram.
Ty mam wyjechać.
Tutaj tam z tyłu, bo ja chciałem fajne ujęcie nagrać.
A czym? Trójkę wyjechać?
Tak, oczywiście ciągnikiem, pan niech wyjedzie ciągnikiem. Jak coś to widzowie, ja akurat byłem w salonie i tam do biura posłem i zapłaciłem.
No dobra.
Jeszcze musiałem zapłacić widzowie za transport. Też powiedzieli, że jak mam blisko, to mogę traktorem akurat dojechać, ale ładny klakson ma, ładny. Pan jakby koguty zapalił, to by byłoby oporowo całodobowo. Ale pięknie to wygląda. Ten ciągnik jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Jak coś to widzowie, kamień tam był. I nic się nie stało, bo kierowca akurat bombowca. Coś wspaniałego. Ten kierowca jest poskolony właśnie, akurat żeby takimi traktorami akurat żeby umiał jeździć. Wspaniały. A się zakochałem w tym traktorze. Ora pan zostawi tak po środku. Wyłączy wszystko, żeby akumulatora akurat nie rozładować. Bo to wszystko świeże i nowe. Jeszcze z folii akurat nie, jeszcze nie zdjęte z folii.
Dzień dobry.
No pan to może tirem wjadę, bo żeby mi ktoś nie
Dzień dobry. Kamery są na gospodarce, bo ja ostatnio zamontowałem, bo ostatnio ktoś grasuje tutaj po wiosce i paliwo kradnie i obcina coś, zbiornik akurat taki wąs właśnie paliwowy, gdzie paliwo akurat się dostarcza i potem na polu awaria. Bo ktoś chce kogoś do grobu akurat spędzić. Lepiej pani... Dobra, panie, szybko to zrobimy, bo wszystko akurat jest opłacone. Papiery, wszystko jest. Pan pewnie traktorze zostawił.
Tak.
Dobra. Jak coś to panie, do widzenia. Dziękuję akurat za transport, wszystko jest zapłacone na firmie Claas Polska, tam zapłaciłem.
Dziękuję, do widzenia.
Claas Arion 610.
Polecam się na przyszłość.
Dziękuję.
Merry Christmas.
Wesołych świąt, bo niedługo święta.
Tak.
Nigdy się nie spotkamy, ale może przyjdzie taki czas, co się spotkamy. Widzowie, kupiłem nowy nabytek, jestem bardzo dumny, zadowolony i uśmiechnięty. A się wzruszyłem do łzy, a się mi się akurat widzowie płakać. Jak ja zobaczyłem na firmie Claas, to się zakochałem się od pierwszego wejrzenia w tym ciągniku i powiedziałem, będę dbał go lepiej niż swoją żonę. Nic lepiej, będę dbał lepiej to niż o swoją żonę, a ja przecież żony nie mam, bo ja czasu nie mam, bo w polu robię. I pojechał. Akurat widzowie na Mazurach kupiłem. W okolicy tego case'a. Ale wspaniały. Coś wspaniałego. Ja zaraz wam akurat widzowie wszystko podam, żeby widzowie się dowiedzieli. 370 litrów zbiorniku paliwa. Szukałem akurat coś starego, ale jednak widzowie ten mi się spodobał, najfajniejszy i wziąłem z kategorii średniej, bo mieli tam akurat widzowie posegregowane. Dużych do dużych, małych do małych, średnich do średnich. Ja powiedziałem coś średniego szukam. Właśnie 50 kilometrów jeździ. Wow. Ja jeszcze widzowie muszę poczekać na Rafała Sołtysa LS. I miałem akurat widzowie kupywać siewnik od widza. Tutaj w okolicy tej miejscowości, tutaj gdzie mieszkam. Jestem zakochany w tym ciągniku. To chodzi o to, że mi się podoba ten ciągnik. Widzimy się jak Rafał Sołtys LS przyjedzie do mnie. Zostawcie łapkę w górę i zapraszam do opisu, do fanpage'a, do grupy i do linka do Rafała Sołtysa LS i do Patroka. Zostawcie im suba i dziękuję za wyrozumiałość.
Dobra, widzowie, jestem. Jak coś to widzowie, to były zwidy akurat. Przewidziało wam się, widzowie. Damian się zesklonował się i nierealnie wysłał, sorry, przepraszam, to widzowie zwidy są.
Dzyn, dzyn.
Ora pozwoli. Halo?
No siema, właśnie ja u ciebie będę jakoś za niedługo.
Dobra, okej. Niedaleko jesteś?
No tak powiedzmy.
A ty jesteś w okolicy tego młynu zbożowego?
Nie, koło znaku krowy.
A, już wiem gdzie. Tam jest tylko jedyny znak. Dobra. Na razie do później. Dobra, później się widzimy. Tyk, pip. Dobra, rozłączyłem się i nie mówiłem Rafałowi, żeby Rafał żeby sam zobaczył i żeby sam akurat opinię dał. Bo Rafał ma takiego, ale zabawkę sterowany na pilota, joystickiem akurat operuje na baterię. Akumulatorek ma do ładowania. Na razie powiem Rafałowi, że to sąsiada.
Witam.
Witam, tutaj wiedź, bo bramę dla ciebie zostawiłem otwartą. Tutaj nie parkuj, bo chodzi akurat złodziej paliwa.
A i Holanda tam zostawiłeś.
Ja się nie boję, bo kamery są. A tego na Holandia jak ukradną, to będę wiedział, gdzie on się znajduje, bo mam tam GPS-a zamontowany, przeciwkradzieżowy. Tylko uważaj, to nie mój jest. Ktoś przyjechał do mnie.
Mhm.
Sąsiad.
Sąsiad. Jakoś tego sąsiada to nie widzę.
A w domu jest akurat. Na kiblu siedzi.
Tak. W domu, a jeszcze mnie zaprosiłeś, tak?
Nie, on zaraz jedzie. Bo on tylko na chwilę przyjechał do wujka właśnie akurat. Tam coś się zapytać. Siema. Dobra, graba.
No.
Jak coś to jak ten fajny ten traktor? Sąsiada? Sam bym chciał akurat takiego mieć.
Mhm.
Jak coś to mam akurat od niego kluczyki. Tylko poczekaj, bo muszę dla ciebie przygotować papiery tutaj są, będę musiał schować. Te klapy będę musiał, nie wiem, do domu będzie trzeba zanieść później. Bo to Dobra, Rafał. Jak tam? Jak oceniasz sąsiada ciągnik? Zatkało kakao.
Słuchaj, Damian, to jest twój traktor, to nawet folia jest nie otwarta, to nie bajeruj mi tu, dobra? Ty, kogo, ale kogo, ale mnie to
A jakby był to sąsiada, to sąsiad by miał już taki zjechany, porysowany, kolor by schodził. Zużyty. Prawda?
No nawet się... No, jak to mówię, twój to nawet nie widać, że tu on nie był wcale odpalany, jeżdżony.
Nie było, nówka pachnie nowością. Jak coś to był akurat prank. Pranka ci zrobiłem, żeby sprawdzić swoją reakcję.
Już ja widziałem to swój.
I od razu a jak wiedziałeś?
Bo widziałem, jak jechał. Hehe. I ty trzymam.
A ty za nim jechałeś?
Tak, a co, nie wolno mi?
Wolno, masz prawo oczywiście.
No właśnie.
A skąd wiedziałeś, że to do mnie jedzie? A może do kogoś jechał? Pewnie mu...
Bo się pytałem.
Aha. I mnie nazwisko podał. A tego.
A to nie mam języka?
Ma.
<laughs> No właśnie.
<laughs> No to też Mona akurat. Ładny.
No.
Ty masz taki sterowany na pilota zabawkę.
No ja na moje gospodarstwo nie jest taki potrzebny.
Bo do niego są duże maszyny potrzebne. A ciebie nie stać, bo ty jesteś akurat rolników z biedniejszych, bo ty żadnych dotacji nie masz. Ty bardziej wolisz starymi maszynami, bo całe życie tym robiłeś i się wychowałeś i się przyzwyczaiłeś.
Tak.
Dobra. Ja ci odpalę. Łe, ale pachnie. Nowością, lubię ten zapach. I proszę, wsiadaj i oceń. Bo potrzebuję twojej opinii, żebyś się wypowiedział.
No ale ja to się nie znam takich tych maszynach.
Może pewnie widziałeś na Woli Brunowskiej, jak ktoś jechał takim. Albo na Boczkowie u twojego wujka. 145 koni mechanicznych ma akurat pod maską.
No to no traktor był taki fajny, ale no to dla mnie za dużo tych różnych.
No, tabletu, bo to nowa technologia jest i trzeba do XXI wieku akurat trzeba wiedzieć, o co chodzi. Trzeba do dzisiejszych czasów wypadło akurat słowo mi. Wypadło. A ten Arion 630 ma akurat ten silnik. Bo to jest Claas 610 Arion. Może się przejechać akurat, bo ja jeszcze nim nie jechałem.
Jechałem, jechałem, tylko musiałem koło domu zaparkować, bo się zapomniało.
Tak. Zepsuję i będzie na mnie.
Nie będzie, czuj się jak u siebie, jakby byłoby twoje, żebyś akurat nie zepsuł.
Aha.
I widzowie, napiszcie, jak wam się podoba ten Arion. Mi się zajebiście się podoba.
Za duży traktor dla mnie jest.
A wie, też są takie Ursusy takiej wielkości i taką moc mają?
No.
Bo ty jesteś fanem Ursusu, bo ty kolekcjonujesz akurat różne takie rzeczy związane z Ursusa. Bryloki, kubki, zdjęcia stare, jakieś dokumenty, takie jakieś serwisowe książki, katalogi. Dobra, wracam na gospodarstwo.
Eee.
Później akurat, bo jak jest nowy, to się obawiam, żebyś w rowie nie leżał. Ursusem to może szaleć, nawet do rowu możesz wjechać.
Aha. Aha. To znaczy co? I nie wiem traktorem <laughs> jeździć.
Umiesz, bo ty prawo jazdy zdawałeś akurat na Zetorze, Zetor, pamiętam, że Zetorem jeździłeś i zdawałeś prawo jazdy.
Tak myślałem, może bym... A tego Zetora za ile kupiłeś?
To nie jest Zetor, tylko Ursus. Ale jest też wers taki sam, ale Zetor. 40, chyba
A gdzie jest?
40, 11, nie, lepiej nie będę błędów wprowadzał. A tutaj jest ten Ursus, tutaj jest akurat. Bo ja musiałem z pola wracać.
A jak on, ile on kosztował?
Prasowanie robiłem. Ten? Ja kupiłem go używanego, bo nowej wersji już nigdy nie kupisz. Tylko używane są. Ja kupiłem go za... Nie skłamać, nie zmylić siebie. Chyba prawdopodobnie za 12 tysięcy. Bo był silnik do remontu. Troszeczkę, ale był na chodzie, dało się jeździć.
Jak myślisz, by było mi wystarczy na taki ten?
Tobie, a tym starczy tobie. Na złomie to da się też kupić, tylko byś tanie byś miał, ale nie będziesz mógł nim ruszać. Będziesz musiał akurat kupić po to, żeby go wyremontować. Żeby silnik był sprawny, żeby działał, uruchamiał.
No.
Możemy pojechać na jakąś wystawę Ursusów tam. Taka wystawa tam, gdzie się ludzie wystawę robią po to, żeby sprzedać.
Jak zakochałem się nim?
Już się czuję w nim jak w 60.
Bo to akurat z tej firmy akurat wyjeżdża, z tej samej fabryki. A jeszcze ma przyjechać do mnie talerzówka akurat. Właśnie. I to akurat dodam w ten. Bo na talerzówkę też mam akurat pieniądze, bo uskładałem. Bo jak się sprzedawało zboże, to trochę na konto poszło i trochę z konta wyjąłem, żeby do skarpety włożyć pieniądze. Dobra, ty może wykręcisz z nim i dokończysz tam prasowanie, a ja tam coś wymyślę akurat. Piękny traktor. Napiszcie, jak wam się podoba Claas Arion. Napiszcie, jaki model Claasa lubita i możecie się pochwalić. Z którego roku jest? Można powiedzieć, że taki już bardziej nowszy. Można powiedzieć z 2000 chyba 19, jakoś tak. Bo ja lubię klasy. Nawet te nowe też mi się podobają. Szukałem akurat 2011 roku, ale ciężko. Całego ModHuba akurat przeleciałem. I nic nie znalazłem akurat do kupienia na ModHubie. I znalazłem akurat te... Potem sprawdzałem ogłoszenia akurat klas. Polska i tam. Akurat. Polska moc jedzie. Dobra, wyłącz wszystko. Bo zaraz laweta przyjedzie znowu. Bo talerzówkę kupiłem.
Ale miałem na pole jechać podobno, kiedy
Później, później.
później, dlaczego później?
Bo ja czekam akurat na dostawę, bo talerzówka ma przyjechać. Dobra, idziemy do domu, poczekamy, jak laweta, ciężarówka przyjedzie z talerzówką, to widzowie już widzieli tą talerzówkę akurat na live. I powiedzieli, że fajnie pasuje. I widzimy się, widzowie, później jak laweta przyjedzie z nowym nabytkiem. Za niego też akurat, widzowie, zapłaciłem przelewem. I idziemy Rafałem ciastko zjeść i herbaty się napić. ZW. Dobra, telefon dzwoni. Muszę akurat widzowie odebrać. Dzień dobry.
Dobry.
Dobry, dobry.
Ja jadę z panem.
A, już wiem, ta talerzówka, dobra, okej. Dobra, ja jestem na gospodarstwie, pan jedź prosto. Ja panu tam wszystko mówiłem przez telefon. Akurat, bo pan sobie sklepał to w GPS-a. Dzięki za informację, że pan już jest niedaleko.
Do widzenia. Widzimy się na miejscu. Dobra. Dobra, akurat widzowie przyjeżdża talerzówka, bo już na nią wcześniej miałem uskładane pieniądze i przez żniwami akurat ją kupiłem, ale musiałem akurat tam poczekać, żeby też mieć dostęp do transportu. O, jest, jedzie. I ta co mi akurat widzowie się podoba, ta z Agromasa. Kupię z firmy polskiej. I to ostatni nabytek w tym roku kupiony. Prosto dalej, panie, jedź, prosto, prosto. Jedziemy prosto, powoli. I widzowie, może wam ta talerzówka wam się spodoba.
Czemu ten ty tak sam jedzie z tyłu? Jakoś
Bo z górki zjeżdża, bo tu jest pod górkę. Dobra, pan prosto jedź trochę, bo ja nowym nabytkiem akurat podjadę. Dobra. Stop. Stop, nie szalej pan, bo zaraz padnie. Dobrze, że szef.
wpadnie.
Rozwóz. Dobrze, że kierownik nie widział. Żeby pana nie zwolnił z lawety.
No bo panie, ja jestem takimi maszynami, to ja jestem.
Bo pewnie pan nowy. Zawsze tu nowi do mnie przyjeżdżają. Jakby pierwszy raz jeździli. I ma być, widzowie, jeszcze przy okazji wystawa z maszyn rolniczych, ale tylko Ursusów używanych, które... Wystawa taka. Wystawa do oglądania, żeby sobie kupić. Do kupna akurat. I będzie tam, widzowie, będzie można akurat kupić. I reszta małych maszyn to będę musiał, widzowie, pozbyć się. Jakiś tam odcinku wam powiem, które sprzedaję. I będzie tam mogli sobie wziąć. Wziąć, ale będzie tam musieli widzowie jeszcze za to zapłacić, bo nic za darmo nie ma. Jak coś to laga miałem. Kamerki. I chciałem powiedzieć, że jest zapłacony i przelewem zapłaciłem. Bo takiego handlarza kupiłem. Oj, właśnie, bo umowę ma z nimi podpisaną. Dobra. Może jest pan jechać. Za transport jest akurat zapłacone. No, klapson to klapson, nawet ładny. Ale ten Claas jest akurat z DLC Claas, jakby ktoś się pytał.
Ja już wcześniej akurat Rafałowi mówiłem, że jest wystawa Ursusów. Bo Rafał się zakochał w Ursusie dźwiękach. I postanowił też kupić. Powiedział, że najpierw to sobie obejrzy i tą talerzówkę widzowie testowałem na live. Bo taki sąsiad jeden tutaj w okolicy też taką ma. A ja ją kupiłem akurat widzowie za 1 za 116 486 zł. Ładna. Agromasa. Dla jego to się widzowie się podoba, jest fajna. Lagi są widzowie, będzie trzeba akurat widzowie to naprawić i się pozbyć to co laguje. Może ten żuk. Nie wiem, ale potestuję, pobawię się, to się dowiem. Na razie musimy się cieszyć z tego co mamy i nie zwracać na to uwagi. Dobra widzowie, kończymy odcinek. Do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.